Cześć, przede mną mam DJI RS 3. W tym filmie pokażę Ci, jak zarządzać działającą aplikacją. Na początku upewnij się, że Twój gimbal jest połączony z aplikacją. A teraz możesz tworzyć sceny, połączyć się z nadajnikiem, przeprowadzić test równowagi, sprawdzić parametry silnika i je dostosować. Możesz także włączyć funkcję autotune. Następnie możesz zarządzać swoim profilem użytkownika i sprawdzić status. W sekcji status możesz włączyć lub wyłączyć pauzę silnika, tryb cichy, wyłączyć tryb selfie oraz tryb demonstracyjny. Możesz przeprowadzić kalibrację systemu, kalibrację poziomą oraz przywrócić parametry gimbala. Następnie możesz przejść do listy kontrolnej, gdzie możesz sprawdzić połączenie Bluetooth i kabel sterujący kamerą. Następnie możesz przejść do przewodników. Na koniec możesz przejść do ustawień, gdzie możesz zalogować się na swoje konto, aby aktywować swój gimbal. Możesz sprawdzić swoją listę urządzeń i możesz sprawdzić oprogramowanie. Jeśli dostępne jest jakiekolwiek oprogramowanie, możesz je pobrać stąd. Jeśli uważasz, że ten film jest pomocny, proszę zostaw lajka, komentarz i zasubskrybuj.